Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowy na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest burmistrz Bielawy, doktor Andrzej Hordyj. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, mamy sezon ogórkowy, ale w Bielawie naprawdę dużo się dzieje. Chciałbym rozpocząć naszą rozmowę od inwestycji drogowych, ponieważ w tym roku udało Panu się pozyskać rekordową liczbę pieniędzy, które, dzięki którym remontuje się drogi w Bielawie.
To prawda, ofensywa drogowa w Bielawie idzie pełną parą. Tu trzeba powiedzieć, że są to efekty intensywnych prac związanych z pozyskiwaniem środków z lat poprzednich. I w tym roku następuje kumulacja wydatkowania tych środków, bo tu trzeba przypomnieć, że trwają już ostatnie prace dotyczące przebudowy ulic Andersa, Generała Grota Roweckiego i Pileckiego. Intensywne prace trwają na ulicy Wysokiej, na ulicy Legionów, na ulicy Frankowskiego. Niebawem rozpocznie się przebudowa ulicy Nowobielawskiej, przebudowa ulic Truskawkowej i Malinowej. I przygotowujemy jeszcze inwestycje takie, które już mają dofinansowanie, czyli tutaj mówię o ulicach Lipowej, Bocznej, Kasztanowej, Polnej, a także w ostatnich dniach uzyskaliśmy informację o dofinansowaniu kwotą aż trzy miliony dwieście tysięcy złotych przebudowy ulic Słowiańskiej, Chopina i końcówka ulicy Wysokiej. Więc można powiedzieć, że całe miasto będzie rozkopane, już jest w znacznej mierze, a tu jeszcze ulica Żeromskiego też faktycznie jest remontowana i kolejny etap przed nami. Także naprawdę ja zdaję sobie sprawę, że są duże uciążliwości w przemieszczaniu się, zwłaszcza dla osób, które nie znają Bielawy. Natomiast no, remonty mają to do siebie, że trzeba je przetrwać, a później już będzie tylko ładnie i komfortowo.
Pewnie podlicza Pan ilość zdobytych pieniędzy. Ile się udało w sumie pozyskać środków?
W tej chwili, powiem szczerze, ten licznik y, pracuje każdego dnia, to jest już kilkadziesiąt milionów złotych. Y, Poczekamy jeszcze na rozstrzygnięcie y, jednego konkursu i wtedy zrobimy zbiorcze y, podsumowanie, ale y, jeśli chodzi o już prowadzone prace, same nakłady to jest około sześćdziesiąt milionów złotych, w tym znaczna część to są środki zewnętrzne, co najmniej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, także, także to są dziesiątki milionów złotych. To są naj, największe wydatki na inwestycje drogowe w historii Bielawy.
Kolejna duża inwestycja to inkubator I C T. Udało się w końcu dopiąć finansowo cały projekt, no i praktycznie jesteśmy na końcówce.
To prawda, tu, tu też chcieliśmy bardzo dokończyć rewitalizację całego kompleksu po administracji zakładów włókienniczych Bielbaw. Udało nam się zakupić tę nieruchomość w ramach projektu i rozpocząć proces inwestycyjny. Na realizację tego zadania zdobyliśmy dofinansowanie w kwocie dwanaście milionów trzysta tysięcy, która miała stanowić pierwotnie osiemdziesiąt procent wartości zadania. Natomiast z uwagi na Uwarunkowania związane z wybuchem wojny w Ukrainie, z znacznym wzrostem cen i materiałów budowlanych i kosztów energetycznych. Niestety po przetargu okazało się, że pierwotne założenia sprzed roku w momencie prowadzenia procedury przetargowej są już zupełnie inne i ostatecznie ten projekt zamyka się kwotą trzydziestu milionów złotych, ale montaż finansowy został zrobiony. W tej chwili trwają prace w zasadzie już porządkowe, bo inwestycja została rzeczowo zakończona. Niebawem będziemy wyłaniać operatora, który będzie zarządzał tym inkubatorem, a model funkcjonowania będzie bliźniaczy do tego, jak funkcjonuje w Bielawskim Inkubatorze Przedsiębiorczości i w Dolnośląskim Inkubatorze Art Przedsiębiorczości.
Kolejne dwie bardzo kreatywne inwestycje przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego i Ministerstwa Sportu. Mówię tutaj o torze kolarskim dla rowerzystów szosowych na Łysajce. No i ostatnio otrzymał tam Pan również pieniądze na tor rowerowy M T B przy parku.
Mhm. Mhm. Tu chciałbym podkreślić, bo z, z, jest, znajduje się dosyć spora grupa takich, można powiedzieć, sceptyków, żeby nie powiedzieć malkontentów, którzy upatrują w obecnym zarządzaniu budżetem gminy i taką polityką aplikacyjną, że piszemy na wszystko, co jest możliwe i zdobywamy pieniądze niekoniecznie w zasadny sposób. Tak było w przypadku obu tych torów. Pojawiły się szanse, które w mojej ocenie mogły stać się strategicznym, strategiczną przewagą naszej gminy i te szanse udało nam się wykorzystać, bo jeśli chodzi o tor na Łysej Górze, to było kilka lokalizacji. Pierwotnie już dosyć zaawansowana lokalizacja w Sobótce. Tam się jednak okazało, że samorząd nie wywiązuje się, samorząd gminny nie wywiązuje się ze swoich zobowiązań i samorząd województwa dolnośląskiego poszukiwał innego, bardziej zdeterminowanego partnera do budowy toru na skalę nie tylko ogólnopolską, ale europejską. I tutaj właśnie w Bielawie takie, takiego partnera znalazł. Duża determinacja, tutaj też przy współpracy z Telewizją Sudecką opracowaliśmy taką prezentację. To zyskało najpierw poparcie Zarządu Województwa Dolnośląskiego, później Ministerstwa Sportu. I dziś jesteśmy na etapie już wniosku, który złożyliśmy w ubiegłym tygodniu o dofinansowanie tego toru łączną kwotą w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent wartości zadania, które szacowane jest na dwadzieścia pięć milionów. Więc około dwudziestu jeden milionów złotych były, byłyby to pieniądze zewnętrzne z budżetu państwa i z budżetu województwa dolnośląskiego. I jeśli ten tor uda się wybudować, to z pewnością będzie to magnes dla wielu turystów, turystyki aktywnej, ale też i rekreacyjnej. I podobnie jest z torem, dolnośląskim torem umiejętności rowerowych, czyli tak zwanym Orlikiem M T B. Przy parku mieliśmy taki kwartał nieruchomości niezabudowanych, na którym kilka ładnych lat temu powstała Skate Plaza i później pozostałe trzy części stały odłogiem. W tej kadencji udało się wybudować miasteczko ruchu drogowego, bo był konkurs, w którym takie miasteczka można było budować. Złożyliśmy wniosek, udało się dostać dotację. I podobnie następna ćwiartka to duży parking na pięćdziesiąt sześć pojazdów, który jest zabezpieczeniem dla osób, które nie mieszkają blisko parku, a chcą z niego korzystać. Park ma mnóstwo atrakcji i część ludzi, no, mieszkając dalej, w dalszych zakątkach Bielawy, ale też i spoza, poza Bielawą, chcąc tutaj dotrzeć, no, musi gdzieś postawić pojazd, więc ten parking na pewno rozwiązał ten problem. No i pozostała ostatnia ćwiartka, która, tak jak powiedziałem, leżała odłogiem. I nagle, nagle pojawił się konkurs, że marszałek województwa, województwa dolnośląskiego, upatrując w turystyce rowerowej no, swoją też przewagę, ogłosił konkurs na te tor umiejętności rowerowych. Gmina złożyła swój wniosek, została wybrana do dofinansowania, już jest uchwała sejmiku podjęta, w ministerstwie jest też procedowany nasz wniosek. W sumie dofinansowanie będzie ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych, a cała wartość zadania dziewięćset pięć tysięcy, więc montaż ponad pięćdziesiąt procent jest zadowalający.
Przy tej okazji spytam się o halę sportową, ponieważ jest projekt, był przetarg, okazało się, że jednak zabraknie pieniędzy w budżecie, a nie ma K P O nadal i nie można skorzystać z zewnętrznych środków.
Mhm. Mhm.
Co dalej z tym?
Tu trzeba przypomnieć, że, że w momencie, kiedy podejmowaliśmy wyzwanie najpierw projektowania hali tuż na początku tej kadencji, czyli w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ten proces projektowy trwał blisko dwa lata. Zostały przygotowane kosztorysy inwestorskie, które mówiły o tym, że szacowana wartość to jest trzydzieści do czterdziestu milionów złotych. I od momentu, kiedy mieliśmy już kompletną dokumentację wraz z pozwoleniem na budowę, rozpoczęliśmy poszukiwania środków zewnętrznych na ten cel. Udało nam się zgromadzić blisko dwadzieścia milionów, czyli prawie pięćdziesiąt procent zakładanej wartości całkowitej. Ogłosiliśmy przetarg i okazało się, że właśnie w wyniku wybuchu wojny, w wyniku wzrostu cen, to co w przypadku inkubatora, wzrostu cen materiałów budowlanych, nośników energii, kosztów pracy, okazało się, że najtańsza oferta opiewała na blisko osiemdziesiąt milionów złotych, zatem do szczęścia brakowało nam sześćdziesięciu. Budżet gminy Bielawa nie jest w stanie udźwignąć takiego wkładu własnego, liczącego siedemdziesiąt pięć procent wartości tak dużego zadania. I uznałem, że na ten moment nie będziemy rozstrzygać tego przetargu, bo budżet na to nie pozwala. Natomiast czekamy na środki, tak jak pan redaktor wspomniał, z K P O. Czekamy na środki z funduszy regionalnych, bo też niebawem ruszą. Czekamy również na środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, bo przypomnę, że nasza hala jest obiektem demonstracyjnym, obiektem wielofunkcyjnym z, o podwyższonych parametrach energooszczędności i dzięki temu my możemy startować z tym projektem do kilku różnych źródeł finansowania z poziomem dotacji nawet osiemdziesiąt pięć procent. Więc przy zadaniu osiemdziesiąt, wartości osiemdziesiąt milionów, jeśli dostaniemy osiemdziesiąt pięć procent, to będzie około sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu pięciu milionów. Wtedy Bielawa miałaby zapewnić tylko piętnaście. I to jest w zasięgu finansowym.
Po prostu czekamy na nabory wniosków. Projekt ma pozwolenie, jest cały czas aktualny, więc nie zaniechaliśmy, tylko odwlekliśmy w czasie z uwagi na uwarunkowania, nazwijmy to makroekonomiczne.
Spytam się jeszcze o jeden rozstrzygnięty projekt dotyczący zabytków. Od samego początku wszyscy podejrzewali, że chodzi o to, aby przekazać Kościołowi na remonty tych zabytków pieniądze. Pan jako jedyny w regionie zdecydował się do projektu zgłosić tylko zabytki gminne. Tutaj było wiele kontrowersji, pamiętam też na sesjach dyskusje, dlaczego nie kościoły, przecież jeden czy drugi kościół potrzebuje.
Mhm.
Pan zdecydował, że jak zapiszemy kościoły, co się później okazało, to jednak pieniądze pójdą na kościoły, nie na zabytki.
Mhm.
Panu udało się pozyskać środki na szkołę podstawową numer cztery na ulicy Ludowej, kiedyś piątkę.
Tu trzeba przypomnieć, że wniosek, o którym mówi pan redaktor, był składany do programu szeroko nazywanego Polskim Ładem. W tym przypadku była to zakładka Polski Ład Zabytki. I ten program ma to do siebie, że kryteria oceny wyboru wniosków są nie do końca nazwane. Konstrukcja wniosku aplikacyjnego jest stosunkowo prosta. Pisze się tytuł, kilka zdań dosłownie uzasadnienia, podaje się wartość i numer konta. Więc tak naprawdę wybór, czy jakby kryteria wyboru nie są znane instytucjom czy osobom, które przygotowują te wnioski, a raczej osobom, które je dofinansowują. I można powiedzieć, że podobne kryteria kilka ładnych miesięcy temu były w przypadku wniosków związanych z rozwojem turystyki, kiedy gmina Pieszyce bardzo mocno zabiegała, żeby został złożony wniosek przez Związek Gmin Powiatu Dzierżoniowskiego na budowę kolei gondolowej. Ja również byłem przeciwnikiem tego, żeby składać wspólny wniosek, ponieważ widziałem w tym zagrożenie, że jeśli kolej gondolowa w Pieszycach zabierze czterdzieści milionów dotacji, to pozostałe gminy z powiatu dzierżoniowskiego nie dostaną już jej wcale, bo y, osoby w Warszawie, które roz, rozdysponowują środki na całą Polskę, starają się y, robić to w sposób równomierny, y, tak żeby w miarę solidarnie te pieniądze rozdzielać do samorządu. Więc zatem, gdyby gmina Pieszyce wtedy zabrała, z powiatu dzierżoniowskiego zabrała czterdzieści milionów złotych, takie miałem domniemanie, że pozostałe samorządy nie dostaną nic. Skończyło się na tym, że każda z gmin jakby złożyła osobny wniosek, bo nie było zgody na to, żeby kolej gondolowa była forowana tutaj. I dzięki temu gmina Bielawa w tym konkursie zdobyła dziesięć milionów złotych, które dzisiaj przeznaczone zostały na przebudowę dróg. I w przypadku konkursu na zabytki, na remonty zabytków, też domniemałem, że jednym z kryteriów geopolitycznych będzie granie pod wybory, które tuż są przed nami, wybory parlamentarne, a później są wybory samorządowe. I konstrukcja tego naboru była tak zrobiona, że samorządy mogły złożyć dziesięć projektów na dowolne zabytki, niekoniecznie które są własnością gminy. Mogły to być własności parafii, własności osób prywatnych, instytucji różnego rodzaju fundacji. I większość samorządowców, jak z nimi rozmawiałem, właśnie troszeczkę w obawie o, o swój wynik wyborczy wiosną przyszłego roku, zdecydowały się do puli dziesięciu składanych wniosków dopuścić y, kościoły I jakby parafie, plebanie, ołtarze, składając też swoje wnioski, natomiast kilka było kościelnych. Ja, można powiedzieć, przewidując, jakie mogą być kryteria wyboru, choć ich nie znałem, stwierdziłem, że lepiej jest złożyć tylko wnioski gminne, bo wtedy, nawet jeśli tylko jeden zostanie wybrany, to będzie to wniosek gminny. I tak się też stało, bo oprócz remontu szkoły numer cztery zgłosiliśmy szereg innych projektów. Natomiast wybrany do dofinansowania kwotą miliona dziesięć tysięcy został remont budynku szkoły podstawowej numer cztery przy ulicy Ludowej i dzięki temu obiekt no, w znacznej mierze zdegradowany zyska nowy blask.
Ale do końca nie zostało to dobrze przyjęte przez choćby proboszczów naszych parafii.
Zgadza się, no jakby ja stawiałem sprawę jasno, że moim zadaniem jest troska o majątek nasz wspólny, czyli gminy, a właściciele nieruchomości, nieruchomości zabytkowych, które mają znacznie wyższą klasę zabytkową, bo to są obiekty tak zwane rejestrowe. Gmina takich zabytków nie ma, mamy tylko obiekty w tak zwanym wykazie, czyli takiej niskiej klasy zabytki. I w konkursach, które ogłasza Ministerstwo Kultury albo marszałek, gdzie oceniana jest właśnie klasa zabytku kulturowa, historyczna, architektoniczna, gminne zabytki niestety z kretesem przegrywają i już w zasadzie nawet zaniechaliśmy składania takich wniosków, bo, bo jakby w tamtych konkursach jest brana pod uwagę właśnie ta wartość, te wartości, o których powiedziałem. Stąd też ten konkurs w Polskim Ładzie, który nie miał tych kryteriów, uznałem, że lepiej powalczyć nawet kosztem schłodzenia relacji, czy to z kościołem, czy to z właścicielami hoteli, bo też właściciele bielawskich hoteli się do nas, takich, które mieszczą się w pałacykach pofabrykanckich, też się zgłaszali do mnie z taką prośbą, propozycją, żeby aplikować na ich rzecz. Stwierdziłem, że skoro odmówiłem proboszczom dwóch bielawskich parafii, to również odmawiam właścicielom hoteli. No, powiem tak, no, funkcja, którą pełnię, ma to do siebie, że ma blaski i cienie, więc są sytuacje trudne, których ja nie unikam w trosce o nasz wspólny interes, czyli interes gminy.
Ale jak widać po ogłoszeniu, Dzierżoniów, gmina Dzierżoniów, Pieszyce, Niemcza, jedynie w Niemczy na kamienicę jakieś pieniądze również poszły, ale w większości dostały kościoły. Panie burmistrzu, na koniec chciałbym zapytać o kemping Sudety, który bije rekordy popularności.
Tak.
Liczba turystów, która tutaj przyjeżdża, zaskakuje wszystkich.
Mhm.
Ja pamiętam jeszcze kilka lat temu, że na polu kempingowym stał jeden kamper, jedna przyczepa i praktycznie nikogo tam nie było. W tej chwili przyjeżdża tak dużo kamperów, tak dużo namiotów i odwiedzających turystów, że nie ma miejsca.
Mhm. I to bardzo cieszy, bo tu trzeba też przypomnieć, że w tym roku powiększyliśmy pole namiotowe o kolejną parcelę i ta parcela jest zapełniona co weekend na, na, można powiedzieć, w pełnym wymiarze, a w ciągu tygodnia też w znacznej mierze. Tak jak pan redaktor powiedział wcześniej, to były głównie weekendowe wypady kilku kempingowców, a dziś stał się to ośrodek już pobytowy także w ciągu tygodnia. I jak porównamy poprzedni rok, gdzie czas pobytu jednego turysty to był dwa do trzech dni, dwa, dwa i pół dnia, co przeraża się oczywiście też na przychody określone, dosyć krótkie i, i mniejsze. Dziś ten pobyt się znacząco wydłużył, a przede wszystkim ilość turystów jest, jest znacznie większa. Podsumowaliśmy na razie pierwsze półrocze, czy w zasadzie drugi kwartał tego roku, bo wiadomo, że w okresie zimowym turyści nie przyjeżdżają na kemping i przyrost ilości turystów jest razy cztery. W ślad za tym i przyrost oczywiście też przychodów. Natomiast wyrywkowo zrobiliśmy takie porówna-, jakby takie sprawozdanie finansowe za jeden z weekendów w lipcu, kiedy już pełny sezon jest letni, wakacyjny i już przyjeżdżają właśnie rezydenci na tydzień, na dwa. To okazało się, że w ciągu trzech dni budżet gminy Bielawa wzbogacił się o ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. I to są wpływy z różnych skarbonek, ja to nazywam kolokwialnie, czyli nie tylko za pole namiotowe czy pole kempingowe, ale także za wejście na basen, wejście na plażę, wypożyczalnia rowerów, rowerów wodnych, rowerów takich zwykłych drogowych, go-kartów, opłata za parking przy wjeździe i tak dalej, i tak dalej. Tych, tych źródeł, gdzie można wydatkować pieniądze, myślę tutaj o, turystu, o turystach, jest znacznie więcej. Ożywił się też sektor mikro i małych przedsiębiorstw y, turystycznych, bo pojawiła się pani, która y, zaplata włosy, robi tatuaże, również na kempingu. Pojawił się pan, który y, świadczy takie, można powiedzieć, rozrywkę dla dzieci, takie kule na wodzie, jakieś tam trampoliny. Takie, można powiedzieć, inwestycje, które nad Morzem Polskim są standardem. W Bielawie dotychczas ich nie było. Na samym kempingu pojawił się stół do cymbergaja, pojawiła się taka, taka kula, znaczy taką bokserska i jeszcze inne takie łapa do wyciągania maskotek. Można powiedzieć, że z Bielawy się staje ośrodek taki turystyczny, na razie wokół kempingu, a ja życzę miastu, żeby, żeby to eks, ta eksplozja rozwoju turystyki była jeszcze większa i rozlewała się na całe miasto. Tu trzeba też przypomnieć, że obsługa y, pracująca w recepcji y, jest bardzo przyjazna do, do turystów, ale też współpracuje y, mocno z naszym lokalnym biznesem. Dzięki temu y, osoby, które zamieszkują na kempingu, mogą sobie zamówić bułki w jednej z bielawskich piekarni, mogą sobie zamówić y, przywóz obiadu z jednej restauracji, mogą sobie zamówić zakupy w sklepie, y, nie wiem, jeśli się skończy ketchup, kiełbasa, chleb. Jest jeden ze sklepów, który jest w okolicy kempingu, który po prostu to dowozi. Można zapłacić blikiem, można zapłacić gotówką, więc y, korzysta jakby ten sektor już handlowy, nie tylko turystyczny, ale handlowy, gastronomiczny y, i jestem przekonany, że też część firm usługowych, jak zakłady kosmetyczne, fryzjerskie, niebawem będą korzystać, bo jeśli ktoś tu spędza dwa do trzech tygodni, to jest skazany na tego typu jakby konsumpcja takiej potrzeby i dzięki temu nasz lokalny biznes też będzie się wzbogacał. Ten rok pokazuje bardzo dynamiczny progres. My już pracujemy nad dalszym rozwojem oferty kempingu i myślę, że już niebawem będziemy podejmować kolejne kroki już wykonawcze, a będziecie Państwo to obserwować gołym okiem.
W końcu mieszkamy na wakacjach, wszyscy nam tego zazdroszczą. Panie burmistrzu, dziękuję dzisiaj za rozmowę w studio, a Państwu przypomnę, że Państwa i moim gościem był burmistrz Bielawy, doktor Andrzej Hordyj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.